Dzisiaj odbył się pierwszy wspólny kongres Związku Polskich Pracodawców Handlu i Usług i Polskiego Stowarzyszenia Najemców Powierzchni Handlowych. To bardzo ważne wydarzenie, bo po raz pierwszy przedstawiciele naszej branży mieli okazję spotkać się bez żadnych innych osób. Mogliśmy rozmawiać o rzeczach, które są dla nas bardzo istotne, przede wszystkim o tym, co jest związane z istotą umowy najmu i z procesem inwestycyjnym.
Pierwszy po 2 latach COVID-u, pierwszy tak duży, który zebrał ponad 100 uczestników. Wielu fachowców, wielu ekspertów dzieliło się swoim doświadczeniem i wiedzą z uczestnikami. Mieliśmy możliwość dowiedzieć się wielu ciekawych spostrzeżeń, usłyszeć wiele rad, wymienić się w kuluarach swoimi doświadczeniami.
Wydarzenie zostało zorganizowane przez Związek Polskich Pracodawców Handlu i Usług oraz Polskie Stowarzyszenie Najemców Powierzchni Handlowych. W wydarzeniu wzięli udział przede wszystkim przedstawiciele najemców. Poruszyliśmy kwestię kodeksu najlepszych praktyk w umowach najmu oraz wymieniliśmy się doświadczeniami i wiedzą praktyczną. Podczas spotkania zaprezentowaliśmy nowy kodeks najlepszych praktyk w umowach najmu. Było to wydarzenie, które stanowiło doskonałą okazję do wymiany cennych doświadczeń i wiedzy praktycznej.
Mieliśmy dzisiaj najemców polskich, ale też zagranicznych. Warto powiedzieć, że bardzo dużo rozmów toczyło się wokół umów najmu, ich konstrukcji, ich zagrożeń, ryzyk, które ponosimy.
Poruszyliśmy wiele, wiele kwestii tych, które jakby nurtowały nas jako najemców i staramy się budować świadomość naszych członków do tego, aby kolejne umowy, które będziemy zawierać w tych niepewnych czasach, aby one były bardziej partnerskie, bardziej na zasadach równych.
Niesamowite spotkanie, pierwsze, wydaje się w Polsce tak duże, jednoczące środowisko najemców galerii handlowych.
Spotkanie oceniamy jako bardzo udane. Ludzie mieli okazję ze sobą porozmawiać, wymienić się kontaktami i również doświadczeniami. Mamy nadzieję na kolejne spotkania.